A więc już trzeci dzień na Pragę idą zarówno w dzień, jak i w nocy silne natarcia nieprzyjaciela. Ale jak do tej pory, przez te ostatnie 3 dni wszystkie one zostały krwawo odparte przez naszych obrońców. Jakkolwiek mamy duże siły przecież na całym obszarze. Mamy duże siły w Modlinie, w Brześciu, we Lwowie, na zachód od Warszawy, w rejonie Łowicza i Kutna, ale Warszawa jest tym centralnym punktem. Zarówno ze względów politycznych, zarówno ze względów moralnych, posiadanie Warszawy, posiadanie stolicy dla przeciwnika jest niezmiernie ważną rzeczą. Tak już jest zawsze. Zaszczyt to być mieszkańcem stolicy, ale przychodzą chwile, że w niejednym warszawiaku skóra cierpnie na myśl o tym zaszczycie. No ale trudno. Trzeba się na to przygotować, że to przecież nie koniec. Że jeszcze mogą być dni, w których ten zaszczyt bardzo silnie da się we znaki. Wszystkie obliczenia w czasie, na normalny język pokojowy tłumaczone, na wojnie zawodzą. Wszystko się zmienia w tempie błyskawicznym. Jakżeż inaczej Warszawa wyglądała przecież tak niedawno, 3 tygodnie temu, pełna gwaru, światła, podniecenia, podniecenia raczej radosnego, wyczekująca trochę dziecinnie tego czegoś nieznanego, jakiegoś nowego dreszczyku. No to go ma. Jak wygląda dzisiaj Warszawa, wszyscy wiemy. Oto są zmienne dni, oto są zmienne godziny wojny. I dlatego nie należy się cieszyć, że dzisiejszy dzień minął spokojnie i że wczorajszy dzień minął spokojnie i że już w ogóle spokój zapanuje. Nie straszę. Nie mówię, że to musi nastąpić. Może być, że już nie usłyszymy granatów na murach Warszawy. Może być, że już ani jedna bomba nie spadnie na dom warszawski. Ale ponieważ jest wojna, należy się przygotować zawsze na rzeczy najgorsze. A więc na to, że jeszcze może to samo wrócić. Ot przed chwilą BBC, angielska radiofonia, przysłała Warszawie następujące słowa. Cały świat podziwia waszą odwagę. Raz jeszcze Polska stała się ofiarą zaborczego najazdu. Raz jeszcze przez bohaterską walkę Polska stała się chorążym wolności w Europie. My, wasi sprzymierzeńcy, walczyć będziemy o przywrócenie waszej wolności. Prosimy, jeśli to możliwe, odpowiedzcie nam na ten apel jeszcze dzisiejszej nocy. Ze stacji SPZ 7170 kilocykli.